W końcu mogę odpocząć. Co to jest? Przyszliśmy obejrzeć film. Chwileczkę. Mam tu jakieś pudełka. To są sejfy, a każdy sejf potrzebuje klucza. Nie widzę go nigdzie. Wiem, gdzie może być klucz. Tak jak myślałem, klucze są tutaj. Tu jest fajny obrazek, więc na pewno w środku jest coś smacznego. O, żelkowe misie, ekstra. Podziel się z nami. Jasne, proszę. To było pyszne. Ale kolejny sejf ma na sobie jakiś paskudny rysunek. Sprawdźmy, co tam jest. Uuu, kwaśne cytryny. Chyba będziemy musieli je zjeść. Trzymajcie. Będziemy musieli? Myślę, że tak. Straszna kwasota. Dobrze, że nie ma ich zbyt wielu. O, mamy jeszcze jeden sejf. Ciekawe, co w nim jest. To dziwne, jest pusty.
Okay.
Może tam na dnie coś leży. Daj mi spojrzeć. Ja też chcę. O nie! Ten sejf nas zasysa. Wygląda na to, że czeka nas fajny challenge. Zgadza się. Z pysznymi i bardzo apetycznymi burgerami. Rewelacja. Co za pyszności. To wygląda niesamowicie. Uff, jestem już pełna. Nie zmieszczę więcej. Co za obżartuch. O nie, na pewno nie zjem czosnku. Będziesz musiał. Takie są zasady. Dobra, ale wiedzcie, że go nie cierpię. Nie, nie mogę. To mnie przerasta. Strasznie śmierdzi. Co za słabeusz. Jak dziewczyna. Teraz moja kolej na otwarcie sejfu. To dziwne, tu są jakieś zęby wampira. Co mam z nimi zrobić? A, no tak. Najwyraźniej muszę zmienić się w prawdziwego wampira. Tak, jestem wampirem. Tylko nie rób nam krzywdy. A niby komu mam innemu zrobić? Lola, na pewno masz bardzo smaczną krew. Nie, proszę! Mam przecież czosnek, a wszystkie wampiry się go boją. Spójrz, potworze, mam broń przeciwko tobie. O nie, odłóż to, proszę. A masz! I tak się do was dobiorę. Emma, masz coś fajnego. Tak, dlatego właśnie zacznę. Tylko spójrzcie, jak super, dostałam całą masę pączków. Na bank się najesz, a wręcz przejesz. Nie mam nic przeciwko. Są takie pyszne.
Mm.
Na pewno nie będę mogła się zatrzymać. No to ja przejdę do swojego sejfu.
Fu, to karma dla psa. Czy ja wyglądam jak pies? To naprawdę obrzydliwe. Nie chciałabym tego jeść. Ja też nie chcę i nie będę. A właśnie, że będziesz, bo musisz. Mam nadzieję, że to nie jest tak ohydne, jak wygląda. Nie, no to po prostu jest obrzydliwe. Robię się podobny do psa. Nawet szczekasz jak pies. Wiecie co? To mi zaczyna nawet smakować. Ojej, chyba go tracimy. Austin, może przestaniesz już jeść? Dopiero zaczynam. Fu, Austin, paskudnie się ślinisz, ble. To obrzydliwe. Nie, mnie nie poliżesz. Y, to pączek dla ciebie, biegnij i złap go. No w końcu mogę się dowiedzieć, co na mnie czeka. Dziwne, co mam z tym zrobić? Chyba mam pomysł. Spróbuję poruszać kursorem w lewo i w prawo. Ej, co to jest? Zejdź ze mnie! Jakie to denerwujące! A jeśli ustawię kursor na twoim nosie? Zdejmij to ze mnie, proszę! Austin wrócił! Znowu ty! Nie szkodzi. Wiem, co mogę z tobą zrobić. No i cię nie ma! Co ty zrobiłaś? Jak mogłaś? On jest naszym przyjacielem. Ciebie też już mam dosyć. Tym razem zacznijmy od tajemnicy. Akurat ja ją mam. Kola? Ale co w niej takiego tajemniczego? Dziwne. W środku nic więcej nie ma. No dobra, to się napiję. Smaczna jak zwykle. Widziałeś to? Butelka znowu jest pełna. To magiczna kola. Niesamowite, teraz mam nieskończony zapas coli. Uda się jeszcze raz? Jak fajnie, zawsze o czymś takim marzyłem.
Okay.
Mam nadzieję, że ja też dostanę coś fajnego. O, uwielbiam ananasy. Austin, może nalejesz mi trochę coli? Nie ma problemu, mam jej teraz pod dostatkiem. Dzięki. Pozostało tylko pokroić ananasa. A ja jestem mistrzynią w używaniu miecza. Teraz mam koktajl jak na najlepszych plażach na świecie. Nie muszę tu o niczym myśleć, chcę się tylko relaksować. Emma, co tak siedzisz? Twoja kolej na otwarcie sejfu. Tak jest, zupełnie zapomniałam. Tylko nie to. Nie znoszę ostrych przypraw. Przykro mi, ale będziesz musiała to zjeść. Przecież wiesz, jakie są zasady. Dobra, próbuję. Jakie ostre! Dlaczego was posłuchałam?
Chyba naprawdę z nią źle. Tak, ale wiem, jak jej pomóc. Kola ugasi ten płomień. Chyba pomogło. Zapytajmy ją. Oj, twój plan zadziałał, dzięki. Zaczynajmy. Co to jest? Powinna mieć smakołyki, a nie kupę. Co za pech! Może to jest dobre. Mam nadzieję, że to czekolada. Tak, jest bardzo smaczna. To Nutella. Rewelacja. Palce lizać. Jesteś taka nieostrożna. Cała się wybrudziłaś, fu. Przestańcie mnie obgadywać, Austin, lepiej otwórz swój sejf. O nie, to ryba. Tak, i będziesz musiał ją zjeść. W dodatku w całości. Ale ja nie chcę. Nie mogę na to patrzeć. To takie obrzydliwe. Zjadłem. To było straszne. Emma, twoja kolej. Ciekawe, co na mnie czeka. Wow, to farby.
Hmm.
I dwa ludziki, które mam pomalować. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Jestem prawdziwą artystką. A! Twarz Austina jest cała czerwona. Chyba rozumiem. Teraz mogę was pomalować. Mnie też pomalowałaś. Uwielbiam rysować, więc nie skończę tak szybko. A ja myślę, że wręcz przeciwnie. Chodź tutaj. Zostawcie mnie. Tak ładnie wyglądacie. Emma, zacznijmy tym razem od ciebie. Dobra. Tu są jakieś okulary. Ciekawe, do czego służą. Wow, bez nich czegoś takiego nie widziałam. Co tam jest, powiedz? Myślę, że te okulary sprawiły, że jestem mądrzejsza. Dużo mądrzejsza. Ona chyba coś kombinuje. Za chwilę będziecie świadkami startu statku kosmicznego. Jesteście gotowi? Start za trzy, dwa, jeden. Brawo! Jesteśmy z ciebie dumni. Dziękuję wszystkim, ale to wszystko dzięki okularom. Teraz ja sprawdzę, co mam w sejfie. Hmm, pasuje mi. To cała masa KitKatów, ekstra! Swoją drogą to mój ulubiony batonik. Mmm. Twój ulubiony? Chyba mam plan. Lola, zaraz zrobię coś, co pomoże ci zjeść batony o wiele szybciej.
Nasz naukowiec znowu coś tworzy. Ciekawe, co tym razem zrobiła. Gotowe. To jest taśma dla batoników. Batonik sam będzie wpadał ci do ust. Spójrzcie, to naprawdę działa. Jest to wiele wygodniej. Ciekawe, co mnie czeka. O nie, to test z matematyki. Jak ja go rozwiążę, skoro nic nie pamiętam? O nie! Austin, nie rozpraszaj się, rozwiązuj test. Ale ja nic nie pamiętam. A ty, dziecko, nie jedz tak dużo słodyczy. Proszę mi to oddać. Patrz, tu trzeba dodać. I wychodzi pięć. Uff, sam bym tego nie zrobił. A to trzeba dodać, a potem podzielić. Co tu się dzieje? Magiczne okulary mądrości też nie są dozwolone na egzaminie. Ta nauczycielka jest po prostu okropna, co mam robić? Co wy wygadujecie, jestem super. Jeśli wam się podobało... Oreo i mleko. Wygląda na to, że czeka mnie świetna przekąska. Myślę, że ta piękność ma na mnie oko. Oreo wygląda idealnie z każdej strony. A w środku znajduje się moje ulubione nadzienie. Robi się tu gorąco. Uważasz, że nadszedł czas na odświeżenie mojej stylizacji? Okej, to nie jest zły pomysł. Dobra. Czas to zjeść. Ej, przestań, już się dzisiaj myłem. Nie potrzebuję prysznica.
Oh, come on!
Kurczę, ciastko chyba w ogóle nie nasiąkło mlekiem. Namoczę je jeszcze raz. Znowu! Jestem przemoczony do suchej nitki! Tak jest o wiele lepiej. Rozpływa się w ustach. Ten brokuł wygląda zupełnie nieatrakcyjnie. I smakuje obrzydliwie. W dodatku utkwił mi w zębach. Możemy pobawić się w chowanego? Złap mnie, jeśli potrafisz. Będę musiała użyć wykałaczki. To nic nie pomoże, nawet nie rób sobie nadziei. Hurra, udało się! Prawie wyciągnęłam ten kawałek. Ej, postaw mnie na miejsce! To wbrew prawu! Zrobiłam to! Bingo!
Wow, pizza! Najwyższy czas coś przekąsić.
Huh?
Tylko jest zupełnie zimna. Trzeba ją podgrzać. Minuta w mikrofalówce i można będzie jeść. Skąd się bierze to światło? Nic nie widzę. No dalej, rozgrzewaj się. Co za nieznośny upał. Gotowa. Można ją wyjąć. Co za zapach, po prostu wspaniały. Spokojnie, dziewczyno. Postaw mnie na miejsce. Ja spadam. Palce lizać.
Mmm.
Szefowa Sara zabiera się do pracy. Czas zrobić idealną sałatkę grecką. Zacznijmy od pomidorów. Świetnie, gotowe. A teraz ogórki. Prosto do miski. Mmm, oliwki, moje ulubione. Nawet nie muszę ich kroić, wystarczy, że je wrzucę. A teraz to wszystko wymieszajmy. Hmm, czegoś tu brakuje.
Aha.
No właśnie, zapomniałam o serze. Trzeba go pokroić w kostkę i dodać do reszty składników. Dla ciebie zrobię wszystko, Sara. Przesuńcie się, moi drodzy. Od tak dawna mam ochotę na burgera. Czas w końcu go zjeść. Zaczynajmy, Emma, jestem gotowy. Myślę, że trzeba dołożyć sałatę. Cześć, piękna, dobrze cię widzieć. A teraz kotlet. Coraz bardziej podoba mi się ta impreza. Na pewno nie możemy obejść się też bez sera. Co się stało? Nic nie widzę. No, została już tylko bułka.
Oh, baby.
Cześć, ja też idę do was.
Myślę, że wyszło świetnie. To już koniec! Wow, to jest niesamowicie pyszne. Nie sądziłam, że mam taki talent kulinarny. Mój ulubiony program właśnie się zaczyna. Hurra, zdążyłam! Naczosy są idealne. To świetna przekąska do dobrego filmu. Ej, ty tam na górze! Możesz być ostrożniejsza? Zabieraj od nas swoje ręce natychmiast! Są takie pyszne. Mmm, super. Chcę więcej. Postaw mnie na miejsce, bo nie będę za siebie odpowiadać. Naczosy są takie ostre. Uwielbiam je. Co, już koniec? Nie możesz mnie złapać. Nie zamierzam się tak po prostu poddać. Kurczę. Czuję, że tam coś jeszcze jest. Wydaje mi się, czy ten nachos się rusza. Stać! Ta sztuczka na mnie nie zadziała. Dobrze cię widzieć, Emmo. Szybko go obiorę i zjem. Skórki nie potrzebujemy. Słodko i zdrowo. Uwielbiam takie jedzenie. To zaspokoiło nieco mój głód. Teraz jestem gotowa na spotkanie. Chyba dzwonek do drzwi. Już idę! Bądź ostrożna, Emma! A, przewrócę się! Ostrzegałem cię! Nadszedł czas, aby ugotować coś pysznego. Myślę, że dziś będzie to zupa. Zacznę od posiekania cebuli. Moje oczy! Zaraz zacznę płakać. Krojenie cebuli jest takie smutne. Płacz, Sara, płacz. Nie musisz się powstrzymywać. Przyniosłem ci więcej łez. Chcesz Snickersa? Jest taki dobry. Otworzę go. Mmm, jest pyszny. Ale ja sama chciałam go zjeść. Nie martw się, mam coś jeszcze. Ale też ci tego nie dam. Dlaczego mam takiego pecha? Jestem najbardziej nieszczęśliwą osobą na świecie.
Dziewczyny, jesteście takie fajne! Cieszę się, że się spotkaliśmy. Ups, chyba nadepnąłem na gumę. Czekajcie, dokąd idziecie? Witaj, mój słodki. Teraz już zawsze będziemy razem. Nigdy nie pozwolę ci odejść. Kurczę, jak mocno się przyczepiła. Porzuciłeś mnie, ty draniu! Następnym razem będę ostrożniejszy. Wracaj, będę na ciebie czekać. Do nas. Jack uwielbia łamigłówki. Cieszy się, że ma odrobinę ciszy. Ale znienacka pojawiają się jego zabawne przyjaciółki. I już niedługo wydarzy się coś znacznie bardziej ekscytującego. Zrobimy challenge!
Hey!
No dobra, nie ma co przeciągać. Zaczynajmy! Dziś mamy okrągłe, kwadratowe i trójkątne jedzenie. Emma, co tam masz?
Oh, really?
Ser? Fu. Jack czekoladę. Co za szczęście. Kate uwielbia naczosy. Jak może się nie cieszyć? Nasi zawodnicy są gotowi, aby rozpocząć jedzenie swoich potraw. Jak myślicie, kto poradzi sobie najlepiej?
Here we go!
Zaczyna Kate. Jest tak podekscytowana, że nawet nie pomyślała, że naczosy mogą być super ostre. Z kolei Jack nie ma się czym martwić. Emma cieszy się, że ma ser. No cóż, zobaczymy, co będzie dalej. Niestety przy bliższym przyjrzeniu się zdaje sobie sprawę, że to wcale nie jest to, czego chciała.
Oh, no!
Nie obędzie się bez jakiegoś pomysłu. A ona już coś wymyśliła. Polecamy zapamiętać to oryginalne rozwiązanie.
No, they do.
Zje swój ser jako pierwsza, podczas gdy Jack i Katie rozglądają się dookoła. Emma już wszystko zjadła. To było szybkie. Jack jest tuż za nią. Tylko Katie nie zdążyła, mimo że miała ochotę na naczosy. Brawo! Jak myślicie? Komu smakowało najbardziej? Okej, zapomnijmy o przeszłości i ruszajmy dalej. Tym razem Jack wyraźnie nie jest zadowolony z tego, co znajduje się na jego talerzu. A tak w ogóle to co my tam mamy? Oreo? Wasabi? I tort! Wow, Emma wie, co zrobić z tymi fajnymi ciasteczkami.
Oh, man!
Katie wciąż się zastanawia, od której strony zacząć. Jack natomiast oddałby wszystko, żeby nie jeść wasabi. Katie pomyślała, że nie ma znaczenia, jak zjesz tort. Najważniejsze to go jeść. Tylko spójrzcie, jaka jest szczęśliwa. Jack też znalazł rozwiązanie. Wasabi świetnie komponuje się z sushi. Więc zróbmy to. Okej, zawodnicy ruszyli. Kto tym razem wygra? Niespodziewanie to Jack. Miał najtrudniej ze wszystkich, ale świetnie sobie poradził. Brawo, bierzcie z niego przykład. Ojej, czy to surowe żółtko? A Jack ma niesamowitą kanapkę. Tylko niech nie zapomina o zasadach. Katie wszystkim powie, jak trzeba się zachowywać podczas challenge'u.
Bingo!
A tak przy okazji, to już nie jest kanapka Jacka, tylko jej. Właśnie tak.
Bingo!
Emma postanowiła zacząć i rozprawić się ze swoim żółtkiem. Ach, to musi być niedobre. To żadna magia, Jack. Siedzisz przy pustym talerzu. Ale nie ma sensu się kłócić. Jakiego kształtu jest kanapka? Zgadza się, trójkątna. Jeszcze jakieś pytania?
Oh no!
I wszystko byłoby w porządku, ale okazuje się, że to kanapka z rybą. Fuj!
P U!
I w ten sposób Katie sama zrujnowała swój posiłek. A Jack jest szczęśliwy, że tak łatwo się wywinął. Co za fart.
Yes!
O, chipsy! Ale super! Niby kto ich nie lubi. Kształt nie ma znaczenia, najważniejszy jest smak. Emma ma okrągłe, Jack kwadratowe, a Katie trójkątne. Ale ona pamięta przeszłość i jest trochę spięta. Jakie to było ostre!
Ew.
Nie do zniesienia. Nie, nie ma zamiaru ryzykować. Reszta jest jednak gotowa walczyć do końca.
Okay.
No to jedziemy. Jack postanowił po prostu zjeść jak najwięcej naraz. I to była słuszna decyzja. Ale taka chciwość nie wyszła mu najlepiej. Dobrze, że Emma jest gotowa przyjść na ratunek.
Uff, Jack, niebezpieczeństwo minęło. A Emma po prostu spokojnie zajada się swoją porcją. Chwileczkę, a co z innymi? Jest szansa na wygraną. I Emma oczywiście ją wykorzystuje.
I got it!
Udało ci się!
Oh, baby.
Ruszamy dalej. Jack śmieje się z Emmy, bo ma pusty talerz. A pozostali uczestnicy konkursu mają coś smacznego. Szynkę i pizzę. O tak. Ale Katie zauważa błąd. Kółko? Nie, to nie jest jej kształt. Niech Emma to wszystko zabiera. Super! Ona też coś dostała.
Thank you very much.
I chyba naprawdę jej to smakuje. Ta kiełbasa była taka dobra, że poradziła sobie z nią najszybciej ze wszystkich. No i wygrała. Pozostali wyraźnie się tego nie spodziewali. Brawo, Emma. Naprawdę poszczęściło ci się w tej rundzie.
Aw, oh, forget it.
Robi się trochę gorąco, prawda? Uratują nas lody. Oczywiście każdy otrzyma swój właściwy kształt. O nie. Katie, twoja porcja zamieniła się w jakąś breję. Ale i tak na pewno jest smaczna. Nie ociągajcie się tak, zaczynajcie jeść, zanim wasze lody też się roztopią.
Mommy?
Tak przy okazji, może coś do nich dodać. Co na przykład? Zaraz się przekonamy. Szybko podnoście kartki.
Aha.
No, pokazujcie.
Gotcha!
Emma dostała bitą śmietanę. Jack ketchup. To trochę śmieszne. A Katie tabasco. To straszne. No ale dobra, dodajemy. Okej, co ma się stać, to się stanie. Będziecie musieli to zjeść, a my popatrzymy. Emma dodała tyle bitej śmietany, że nawet nie widać lodów. Nie żałuję sobie.
Pozostali uczestnicy woleliby dodać o wiele mniej, a nawet wcale.
Hey!
Mały konflikt doprowadził do strasznych konsekwencji. Jak teraz będziecie jeść lody? Jack i Katie muszą wziąć się w garść. Ups, siła woli nie pomogła. Jack potrzebuje pomocy. Trzeba pozbyć się tego smaku. Bita śmietana się nada. Katie wiedziała, co robi, rezygnując ze swojej porcji. Z kolei Emma ma taki dobry humor, że reszta ledwo ucieka przed jej atakami. Przy okazji znowu wygrała. Cieszycie się?
I've got it.
Jej lody były najlepsze, no więc nie ma się co dziwić.
Oh, forget it.